Witam. Szybkie przywitanie. Rozłożone, ponęcone. Nie zdążyłem przerzucić drugiej wędki. A tutaj wylądował jaź. Nawet podbieraka nie rozłożyłem. Tak ekspresowo wziął. Piękna rybka. Pierwsza, dosłownie przerzuciłem wędkę, zamieniłem. Przesądowałem chwilę rano. Prawa wędka naprzeciwko mnie dosłownie 20 metrów. Lewa wędka prawie jak ten łabędź. Można powiedzieć ze środka. I tam właśnie odpalił jaź. Dosłownie przerzucenie. Założyłem pomarańczowego Rangersa. Ani karpik, ani jaź, tylko łopatka. I to taki fajny. Super. Już nie ma czego żałować, że zmieniłem miejsce. No i taka, jak ja na to mówię, babeczka leci. Fajnie. Po rybie na każdą wędkę już weszło. Jednak nie żałuję zmiany miejsca. Zawsze coś innego. Małe wyzwanie i badanie wody. Tak wygląda moje dzisiejsze miejsce i stanowisko. Fajnie mam tam ławeczkę, mogę wszystko porozkładać. Tutaj troszkę w wodzie się rozbiłem. 100 metrów dalej jest moje miejsce stare. Na razie nic się nie dzieje. 7 godzina, dosłownie 2-3 minuty po siódmej. Trzeba donęcić standardowy towar, także po kilka rakiet. Zobaczymy. Spróbujemy je zachęcić do żerowania. 3 rakiety poszły teraz, takie z dwa koszyczki. Fajny nowy koszyczek od Prestona. Tutaj jest zablokowane z jednej strony dno, tak zwana szklaneczka. I dosłownie takie z dwa koszyki tam na dno posiejemy. Donęcone, przerzucone wędki. Czas sobie też śniadanko zjeść. Mam nadzieję, że ryby odpalą jeszcze. W końcu się obudziły rybki. Taki potężny jaź.
Kolejny piękny <clears throat> jazik. Ale dał kukurydzą, tam widzę, obżera się tym moim towarem. Troszkę mniejszy, ale i tak ładna sztuka. Taki mały, a taki waleczny skubaniec, no. Ale jak? Nie zdążyłem federka zarzucić po karpiku. Patrzę, a tutaj już mi wygina szczytówę. Druga wędka. Kolejny jaź. Oszalały, no. Już pomalutku miałem kończyć wędkowanie, a tutaj obudziły się. W końcu moje donęcenie zadziałało. Potężne jazisko. Tak się zaczęło rozkręcać, a już wątpiłem, że po tym donęceniu cokolwiek się zacznie dziać. Troszkę długo to trwało. Pomalutku mi się zanęta kończy. Dosłownie 4, może 5 koszyczków i będziemy uciekać do domu. Fajnie połowione z nowego miejsca. Jak widać, fajna miejscóweczka. Mam tylko jedną mocną kępkę po drodze tutaj naprzeciwko. A tak można powiedzieć dość, dość czyste miejsce. 2, 2,10, 1,90 m, tak się waha głębokość. Małe 20 minut, pół godziny i będziemy się składać. Nie zdążyłem nabić koszyczka. Chciałem zarzucić, patrzę, a tutaj coś ze szczytówką się dzieje. I wjechał. Niczym amur. Skacze w podbieraku. Taki skubaniec, no. Kolejny. Tak, czas już do domu. 10. godzina. Zanęta wyjechana. Dobra, zrobimy to pojedynczo. Taka piękna łopata. Ale mnie ochlapała świnia.
Największy. Uciekam już do domu. Jak widzieliście, grubo połowione. 5 jazi, 1 leszcz, 2 karpie. Nowe miejsce jednak. Strzał w dziesiątkę. Warto czasami zaryzykować, przeskoczyć gdzie indziej. Także na razie i do następnego.